Funkcjonujemy od sierpnia 2009 roku, chociaż pierwsza inwestycja powstała w 2012 roku, w maju dokładnie. Na dzisiaj mamy 7 spółek, które rozwijają się dobrze. No jedne lepiej, drugie gorzej, ale jest to naturalne. Natomiast myślę, że to, że do dzisiaj nie ma żadnego zlikwidowanego biznesu, to już jest pierwszy sukces. Każda ze spółek zatrudnia kilka osób, więc myślę, że wzrost zatrudnienia w regionie to jest przede wszystkim na dzisiaj efekt, natomiast na efekty takie stricte finansowe musimy jeszcze poczekać rok, dwa, może trzy. Pomeranus Seed jest funduszem inwestycyjnym, czyli my ponosimy ryzyko prowadzenia biznesu łącznie z przedsiębiorcą, czyli jeżeli biznes nie wyjdzie, to my również tracimy, natomiast jeżeli wyjdzie, to dzielimy się zyskami. Jesteśmy skierowani do wszystkich, tak definiujemy to jako naukowców, którzy chcą komercjalizować wyniki swoich badań, każdej osoby, która coś w garażu wymyśliła i chciałaby to wprowadzić na rynek, ale też przedsiębiorców i łącznie z dużymi spółkami, które mają małe projekty, które chciałyby zrealizować poza firmami. Mamy również projekty z firmami giełdowymi. Mamy kilka branż, które preferujemy, bo się na nich znamy. Takie wyłączenia to mamy tylko kilka. Przede wszystkim nie energetyka i nie deweloperka. Natomiast pozostałych elementów, pozostałych części branż, to tam, gdzie jest innowacja, tam jesteśmy w stanie zainwestować.